Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj pierwszy tego typu odcinek u nas na kanale. Szwajcarska dostawa. Przyjeżdżają do nas jednocześnie trzy samochody bezpośrednio ze Szwajcarii. Transport oczywiście od naszego partnera auta.ch, auta kupione też oczywiście w auta.ch. Trzy samochody z aukcji, wszystkie kupione niedrogo. Niedrogie to są samochody, może niektórzy z Was powiedzą, że trochę graty, ale myślę, że każdy jeden ma swój smak i postaram się Wam je dzisiaj szybko przedstawić. Oczywiście jak później je trochę przygotujemy bardziej, to każdy otrzyma swój osobny film, a na razie na gorąco szwajcarska dostawa. Zobaczcie, już chłopaki wjeżdżają do nas na plac. Nie wjeżdżają, albo ach, tyłem chcą wjeżdżać. Niesamowite. Nawet cztery auta przywieźli od razu. Ale trzy są nasze, a czwarte wiem kogo. Chyba wszystkie cztery zostawią. Zobaczcie, co tu się będzie działo. Jakieś wielkie ruchy będą. Na kierowcy lawet, zobaczcie. U chłopaków to jaka wprawa, cofanie lawetą idealnie. I tutaj oczywiście moja nowa miłość Land Rovery, kolejne Discovery 4, najlepszy samochód rodzinny, jaki powstał. Ale to wam opowiem w osobnej prezentacji. Powiecie, że psuje, ale ten nie jest zepsuty, urwało mu się koło i zobaczcie, jaki ładny ktoś jeździł nim w terenie. Później następny samochód Mondeo ST220, to w początek lat 2000 wzbudzało wiele emocji. Na pewno trochę pojeździmy, zrobimy test. Może nawet zostawimy ten samochód u nas jako takie auto zastępcze dla klientów, którzy przyjadą. No ale to się okaże za chwilę. Na razie rozładujmy ten transport. Tam są jeszcze kolejne, kolejne wozy, więc zapraszam Was do oglądania. Przywitam się z chłopakami. Zobaczcie, tutaj wypadła lampka. Może od razu trzeba naprawić szybko. O, już załatwiony temat. Tutaj to znamy ze zdjęć. Uszkodzone zawieszenie zostało. Ładne disco, oczywiście dieselek. Wszystko jest dobrze. Mondeo też uszkodzony tutaj. Wszystkie samochody, które kupiliśmy, są uszkodzone w lewe tylne koło. Nie wiem, jak to się udało, zupełny przypadek. Cześć, dzień dobry.
Witam, cześć.
Hej. Cześć.
Witam, dzień dobry.
Jak robimy, bo widzę, że na dwa, czy zrzucamy te i w drugą wjeżdżamy, czy jakoś to chyba tak.
Tak. Bo tam jest długa laweta i tutaj tak ciężko z miejscem jest.
Aha, no.
Aczkolwiek tam chyba są jeżdżące auta bez problemu, także tak, wrzucimy te.
No tak, dobra, to też rzucimy i wtedy, no, no,
Tylko no tak jak widać, Land Rover jest średnio mobilny. To żeby też tak go ustawić, żeby nie jakoś nie wadził bardzo, nie?
Wiesz co, no my go sobie tak ustawimy, żebyśmy mogli po prostu, jak tylko to zawieszenie jakieś zobaczymy, co trzeba kupić, to od razu tu podmienimy, wiesz, żeby chociaż był jezdny. A ten wózek zostawicie na razie? Czy będziesz chciał zabrać? Niechętnie.
Myślę, no nie, no zostawimy jak trzeba, nie?
No nie, no jak wiesz, to...
Poradzimy sobie, mamy tych wózków tam na zapas więcej.
Dobra, dobra. Dobra, to ja wołam chłopaków i działamy z tym.
Dobra, coś tak jak stoi po prostej,
Tak, no bo wiesz co, tu jak wjedziesz, no tak, najwyżej kawałek do przodu zestawem podjedziesz i my go wtedy tutaj, bo on dobra, on jeździ w ogóle?
no na tej rolce w miarę zjedzie, no.
Jedzie coś tam, no bo to czteropędny jest, więc ten. Dobra, to wołam chłopaków i działamy. Kurczę, jakie to disco ma ładny kolor. Zobaczcie, lubicie jak takie auta, to jest zawsze emocje, czy nowe, czy używane, czy jakieś tam się kupuje, to zawsze ekscytacja jest ta sama. Nie wiem jak to jest, więc lepiej kupić coś tańszego i się ekscytować chyba. Ależ ładny kolor jest tego disco. I jasny środek, i ile kół dali. Zimowe koła. I jasny środek. Dobra, wołam chłopaków. O, no.
Nie, samo się robi.
Syka? Cześć. To i tak nie jest chyba taki zły stan, jak przywozicie przecież. No bardzo dobry właśnie.
Rysiu się zapoleruje.
Nie jest ciężko.
Nie, no to już w ogóle...
Jakby stąd był.
Tak. Jak to wstawiamy? Bo...
A wóz, chłopaki mówią, że wózek tam zostawią na chwilę.
No. A.
Tylko tak po prostu jedzie, w skręcaniu już trochę średnio.
Aha. A normalnie tylne koła też nie są skrętne, z tego co wiem.
Nie, ja nim dzisiaj wracam do domu, bo ja blisko mieszkam. I tylko jeden zakręt mam do domu.
To,
Dyfry walczą ze sobą.
a to można spiąć.
Zablokuj, zablokuj. Nie no, trzeba zablokować, zablokuj, Andrzej.
Co?
Zablokuj, no napęd, no bo on nie jedzie, bo centralny dyfer mu się kręci. O, teraz o, udało się. Jeszcze, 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 dobra.
No.
Hamulec świeżusi.
No to jeszcze...
Ten wahaczek tu rozerwany.
Co?
To zostało coś zawadzone, więc wiesz, w to, no bo zobacz, tu widzisz, ten wahacz jest rozerwany.
No.
Tam też jest jakieś lekkie spustoszenie, widać powyginało mocowania.
Tą rurę zagięło. To tamto koło jak walnęło, to zagięło tą rurę.
Tak, tu koło złożyło.
Ale patrz, blacharsko...
Boję się, że uszkodziło antenę czujnika ciśnienia. Ona jest tutaj przypięta gdzieś, gdzie są o tu kołeczkami, widać po kołeczkach, gdzie ona siedzi.
No może...
Ale ona gdzieś tu jest.
Ale blacharsko, no to nie, praktycznie prawie nie widać.
No to błotnikiem.
Już na bieżąco.
Ty przynoś pastę.
Tu pas. No nie, no patrz, to też zejdzie.
No tam.
Na ślinę. O.
No.
To się zapoleruje. Kurde, ładny ten kolor.
Bardzo ładny.
Bardzo ładny. A, i nie warczy.
O, patrz, ten wahacz też ładny, widzisz, zobacz.
To powiedzmy, żeby nie warczeli. A, dobra.
Ten, patrz.
No ten to widzi.
Komu bije dzwon?
Tak. Tak, chwilę.
Zastukam dzwonem. Półoś wyciągnięta z dyfra.
A miech? No nie, to znaczy tylko amor jest pogięty chyba.
No nie, no w sensie coś to jest tak Tak, a amor jest uszkodzony, ale moja półoś jest po prostu wyciągnięta z dyfra.
Dobra. No i takie są rzeczy.
Ale ona tu sobie jest.
Dobrze, o Jezu.
Kto to z tym dojdzie do ładu? A zderzak to wypiął tłumik, nie?
No nie wiem, boję się, że ty... Co?
Zderzak wypiął tłumik, bo tłumik zobacz, tu końcówką widzisz.
Takie rzeczy się dzieją w Szwajcarii, nie wiem, ale to ktoś, kurde, nie wiem, czy terenowo atakował tym samochodem?
Zobacz, to ładne.
Co? O, angielskie dywany.
Fajnie.
Zobaczcie, jak sprawnie idzie tutaj 3 sekundy, już chłopaki rozładowują. Drugi, zobaczcie, jasny środek.
Będzie ciężko to doprostować. Na to, że ona połamała.
Ty, taka brązowa góra. Bardzo ładny. Czy już wystawiać?
To prostowanie to...
Nie, będziemy jeździć na dwa, co? No dobra, to jest felga decent ktoś kupił, to zdaje się, kosztuje około 600.
Nie no, chodzi o to, że właśnie to się...
No to decent chyba jest trochę miętki.
Może wpadła komuś z 3 metrów.
No, może.
Może, ale to na kamienie, nie na beton. Ale za to opona wygląda na całą.
Nie no, opony bardzo dobre, terenowe są w tym samochodzie. Ale to...
Zobacz, ile ktoś przejął tych opon.
Ale patrzcie, to co zawsze mówię, Szwajcar jest uczciwy, dał koła oryginalne, nie zabrał.
Nie zabrał lewarka, radia.
19 z zimóweczki będą jak znalazł do czarnego akurat. Zima idzie, to dobrze się złożyło. I to są kupery, takie opony całkiem, całkiem. Od razu na warsztat wjeżdżamy. Ale czy ładny ten środek, że nie wiedziałem, że one mogą mieć brązową górę. Wszystko jest bardzo ładne. Oj, patrz, one zawsze mają to webasto.
Za ile tu...
Postojowe.
Mówię na podstawie dwóch, co mam.
No, dwóch zawsze. Dobra, to na razie zostawiamy disco w spokoju. Jest bardzo ładny kolor, jak już mówiłem. I zobaczcie Mondeo. Chodź, zobacz, zobacz.
Bardzo ładny kolor, jak już mówiłem.
Co?
Bardzo ładny kolor, jak już mówiłem, Mondeo.
A Mondeo też ładne. Ono folderowo zawsze jest niebieskie.
Wózeczek do takiego lekko trąconego koła.
Wózeczek. Mondeo ST220. No kiedyś naprawdę to było marzenie każdego młodego i starszego, jak w czasach, kiedy te Mondeo było aktualne, było bardzo popularne w Polsce, było ich pełno.
Ale to były zwykłe wersje, więc każdy, który dieselka miał, bo to głównie TDCi, ewentualnie dwulitrowa benzyna, to V6 takie chyba 2,5 litra, ale poprawcie mnie jak się mylę, to było dużo, a ST220 to był szczyt marzeń. A teraz słuchajcie, jest to tak tani samochód, że normalnie za 5000 to one w Polsce stoją, ale myśmy tu dali podobną kwotę, nie chyba nawet mniej w Szwajcarii, ale tu jest 170 tysięcy przebiegu i liczymy na to, że jest ładny stan, ponieważ na zdjęciach zapowiadało się bardzo ładnie i to jest samochód kupiony, tak jak mówię, położona jakaś kwota bardzo niska i zapomniane i wchodzi. I takie rzeczy się zdarzają, ale oczywiście, żeby wygrać, trzeba grać, co zawsze powtarzam. Obejrzę to Mondeo. Mondeo ST220 to nie widziałem ze 20 lat. A co tu się stało z tą oponą?
Tam wahacza nie ma, ale tego tutaj ten kawałeczek. Ja go zaraz tutaj uspawam.
Ale to trzeba zaraz ten. A cukierki, to cukierki w nich się wymienia.
Ja zaraz odpalam spawam. To mi się nie podoba, że w sensie mocno.
Że felga, trudno, będziemy ten.
Tak. To co, dostajemy taki Ford?
Zobaczymy. No taki miał być nieporuchany, znaczy przynajmniej tak miało być. Pokaż.
W piasku ktoś.
W piasku. Może ktoś wypadł z drogi i dlatego, ale no o, zobaczcie, o to mi chodziło. Fotel praktycznie to jest największa jego skaza, a tak to mięsisty, niepowycierany. No kiera brzydka, ale to bardziej od tego piasku. Gałka taka sobie. I te rekary oryginalne. No Mondeo ST220. Dawno nie widziałem takiego samochodu. Dobra, zrzucamy temu co?
Sedan.
No sedan, tak, rzadko są sedany. Znaczy rzadko, nie wiem, były kombi, sedan i liftback, wszystko było jako 220 mogło być.
No, liftbacki, nie? Więcej liftbacków jest.
Taki, tak jak mówię. Samochód kupiony z przypadku, aczkolwiek no Mondeo ST220. O, Bartek woła, że ma nowe zaciski. Pewnie słyszeliście, więc jak zwykle od Szwajcara samochód, który ulega wypadkowi, często trafia się zupełnie nowe części, no bo po prostu ktoś tym jeździł, dbał, te przeglądy techniczne są surowe, więc tam o to dbają, a zdarza się kolizja i dostaje się auto, no. Myślę, tu zderzak to na pewno jest do uratowania, bo nic mu nie jest, trzeba polakierować i tak samo błotnik, więc tu tak naprawdę samochód blacharsko jest do przelakierowania ten kawałek i mamy jeżdżące Mondeo ST220. Już się nie mogę doczekać testu na drodze. A może na hamownię go dziś wrzucimy przód napęd, choć nie, tam flak jest, ale coś się wykombinuje. Dobrze, na razie zrzucamy. Zobaczcie, kolejny szwajcarski bonus. Milteka wydech. Tego chyba nie było w papierach widać, no ale zawsze elegancko.
I to taki cały w sensie, widzisz, od downpipe'u.
No zobaczcie, jaki świeżusi. No. Głupi to ma zawsze szczęście. No dobra, to zrzucajmy to Mondeo.
A wyciągam spawarę, naprawiamy wahacz i jeszcze cię upalamy.
Bo prawdę mówiąc, nie mogę się doczekać trzeciego auta. To może... No, z tej strony eleganckie ksenony zawsze tutaj były. Kurde.
Kurczę, patrzę na to disco i nie wiem, powiem wam, czy mi się bardziej nie podoba niż moje czarne. Ten kolor z tym czarnym grillem. A tobie się podoba disco?
Chodź tej stronę oglądać, bo ładnie się koło zachowuje. Zobacz, jak się jedzie, taki wykonuje naturalny ruch koła.
Mogę być blisko. O, chyba jest trochę, ale pamiętasz, kiedyś przyjechał do nas pan, że mu coś stuka w zawieszeniu Mondeo, nie ST220, ale tym modelem.
Waha się.
I tam było to, właśnie to. Dobrze. Jeszcze przedni zderzak do lakierowania. No trudno.
Dziurkę ma, to pur zderzak.
No trudno.
Ale zaślepka do progu jest w bagażniku.
Uff, to mnie uspokoiłeś. Kurde, oczywiście jaki wózek.
Dobra, żebym mógł podejść ze spawarką i ten wahacz zrobić zaraz.
Co?
Zaraz ten wahacz zespawam tam.
Dobrze.
Poproszę, panie dyrektorze, żeby mi lewarek zdjąć to koło.
O, zobacz. Dzięki.
19 jest do koła i...
Patrzcie, kluczyki sobie Szwajcar wymienił, bo dostał Range Rover, domki i są takie świeże. Kurde. Kurde, zobaczcie, dwa kluczyki do disco.
A i klapa ma wgniotkę brzydką.
Pokaż, zepsuty.
No, to śwież.
Klapa do lakieru.
Ktoś może raz dał płynu hamulcowego do spryskiwacza, a tu jest wgniotka.
Klapa będzie może. A to, ej, to kupa. Ej, dobra. O, ale tu czysto, zobaczcie, komora. To jest ta legenda, że Szwajcarzy myją i chyba tak jest, no bo sprzęgło przypalone!
Ale sprzęgło przypalili. To zawsze są połamane te, bo one mają znowu dwa ząbki, te ząbki pękają praktycznie zawsze. Więc nie dziwne, że na smołę przyklejone. Ja reperuję je od razu.
Bartek reperuje, a ja wam powiem, 950 franków takie Mondeo kosztuje. Czy to dużo, czy mało?
Szyba ma podgrzewaną przednią.
Szybę ma podgrzewaną, Mondeo zawsze ma. Za 950 franków to myślę może być. Niebieskie. Kurde, zasiądę. O, nie działa z tyłu fotel. Bzyczy, ale nie chcę jechać w dół i trochę wysoko siedzę, ale naprawiałem już takie rzeczy w Volvo, to może i dam radę naprawić w Fordzie. Kiedyś takiego chciałem mieć, jak to był samochód aktualny, więc trochę lat zajęło, żeby się przejechać, ale Mondeo jak Mondeo, zobaczcie, są kwity, że Ford Mondeo ma pewnie ten wydech tuningowy. Jest kwit, są książki, elegancko.
Aha, ale Bartek serio przychodzi z tą spawarką.
Naprawdę będę naprawiał. Naprawdę muszę czymś dzisiaj do domu wrócić.
Patrzcie, jest serwis szwajcarski i patrzcie, wszystko tu jest elegancko, elegancko wstukane. Zobaczcie, tutaj mamy książkę i ostatni wpis ma 148 tysięcy w 2021 roku. W tej chwili mamy klucz? Czy zabrali?
Na dachu.
O, udało się. I sprawdzimy, słuchajcie, nie będę tutaj przepalał. W tej chwili mamy 2025 rok, to wiemy, i 176 tysięcy, czyli jakieś 35 tysięcy temu był ostatni serwis taki wbity w książkę. No myślę, że tam przez te 4 lata ktoś też jeszcze go serwisował, ale już nie wbijali w książkę, ale mało paliwa! Ale to nie jest istotne. Będziemy takim Mondeo jeszcze jeździć na pewno. Zrobimy teścik, obejrzymy. Ja sobie trochę przypomnę o tych Mondeo ST. Przecież Focusa RS-a miałem, no to to Mondeo takie wcześniej było ST200, później ST220 i to było ostatnie takie Mondeo.
Najnowsze Mondeo ST.
Najnowsze Mondeo ST, tak jak Bartek mówi, to był taki samochód. Później już Ford, później już zaczęła się powoli kończyć motoryzacja, już przestali robić dziwne wersje zwykłych samochodów. Patrzcie, takiego pioniera ktoś tu wsadził. Ale ładny kolor, mówiłem już. Pokaż, co tu jest. Ja naprawdę chcę zespawać tutaj ten wahacz na sztukę, żeby chociaż było jezdne. A to tylko ten wahacz? Oczywiście zaciski świeżutkie. Motorcraft oryginalny, Zach zrobił dla Motorcraftu. Oryginalne Amory jeszcze są. No to korozji jakieś tam są tematy, ale to w końcu Ford. A Ford to wiecie co. Ale ładny też. Dobrze, zaraz, zaraz wjadą następne i będziemy działać. Zobaczcie, jak zwykle tutaj jest akcja. Nie ma czasu. Tak naprawdę jedzie tym do domu. Znajdziemy takie koła. Co one miały za koła? Nie wiadomo.
No, mamy od Forda gdzieś.
A od Forda to mamy jakieś koła. Na pewno na warsztacie.
Te felgi to tak trochę dostały, powiem wam. No ale nic to. Dobrze, idziemy po następną dostawę. Dobrze, i tu mamy lawetę z kolejnymi dwoma samochodami. Ona jest na tyle długa, że już na placu nie chcemy tego rozładowywać, a oba auta są jezdne. I teraz tak, X7 to przyjechała od razu na serwis. Ona też jest ze Szwajcarii, auta.ch. Nie jest to nasze auto, ale będziemy je testować, obejrzymy. X7 50D, bogata opcja, była uszkodzona, jest już naprawiona. My mamy jakieś przeprowadzić, moi przyjaciele zrobią kodowania, programowania, cudawianki plus przegląd i będzie gotowa. Natomiast tam jest wóz, którego nie spodziewałem się, że kupię. Mercedes 210 w kombi. Wyceniona była na 15 tysięcy franków. Strasznie dużo jak za 210 w kombi. Ja położyłem za nią 1500, 10% wyceny ubezpieczyciela, tak na zasadzie, żeby może spojrzeć na nią, może pamiętać. Oczywiście zapomniałem, a później przyszło wybudzenie, wygrałeś aukcję. Także więc widzicie, po prostu jak się kładzie tego odpowiednio dużo, to statystyka ma swoje prawa i zawsze coś wsiądzie. I chodźcie zobaczymy, ponieważ no, X7 na pewno jest fajna. No to takie auto współczesne, na co dzień prestiżowe, na pewno wiele osób o takim marzy, a taka 210 przede wszystkim chodzi o to, czy nie jest skorodowana, a wydaje mi się, że nie jest, dlatego w ogóle te 1500 franków na nią położyłem. Chodźcie, obejrzymy te auta. No tutaj jest nowy front, nie ma jeszcze zderzaka, nie wiem, czy zderzak jest osobno, czy nie, ale jest już poskładana, eleganckie lampy, patrzcie, G07, BMW LED. Wszystko super. Zaraz będziemy rozładowywać. Ona normalnie jeździ, Tomek. Tak. No i tutaj jest 210, która, zobaczcie, wygląda na to, że nie jest zardzewiała. Może jest minimalnie zardzewiała, albo i nie jest. Doły drzwi takie są w miarę przyzwoite. Dobra, będziemy patrzeć tu pod listwami. One też potrafią korodować. To sobie zaraz obejrzymy na spokojnie, na placu, wersja elegancka. No oczywiście trochę musi być purchli, to nie ma wyjścia, ale to taki samochód trochę kupiony dla żartu, bo to 290 turbo diesel. Posłuchamy zaraz klekotu. Patrzcie, o, termometr nie działa, od razu sobie pojedziemy. Od razu sobie X7 pojedziemy. Wielkie te samochody teraz porobili.
Też ma krzywe koła?
Nie, mówi, że jeździ, a on przecież miał krzywe mieć.
Znaczy wiesz, krzywe koła.
Miał mieć krzywe. O!
Jest. Słyszymy już ten dźwięk, dla którego ten wóz został kupiony.
Ja już czuję po zapachu. No nie, ma krzywo koła. Bo mi się zrywa takie mocowanie górnego wahacza, bo widzę, że jest pochylone. Ale to naprawialne na wózku, w sensie tyle razy spawałem na wózku.
Może być.
Od krawężnika idzie takie koło wyjąć. Ładne koła ma. Takie, nie wiem, czy swoje.
No bo to jest wersja elegancja i jest elegancka. Od razu mam pytanie do widzów, jak macie zderzak do kombi w kolorze srebrnym, to poproszę.
To ja bym poprosił.
Jest troszeczkę uszkodzone, koło jest troszeczkę tutaj.
Ajajaj, znowu wyłupane. No dzisiaj się nie trafi całe koło.
Dzisiaj chyba nie.
Panie zacz, zdrowy, a jak zerwało to mocowanie, to pod spodem mocowania zgnilizna. Widzisz, tam gdzie nie dopłynęła galwanizacja, to się zrobiło.
No. Tak. Ale zobaczcie, kurde. Przez to, że był rozbity, to było widać, jak wygląda mniej więcej pod spodem i to zdecydowało, że te nieduże pieniądze zostały położone. No zobaczcie, jak na 210 to jest całkiem nieźle.
No, koszulki na fotelach, żeby drugi właściciel miał ładne fotele.
Następny właściciel miał ładnie.
To mamy jechać, czy co?
Tak.
Jadę.
Jedzie? Zjedziesz?
Nie wiem.
O! Bartek w Mercedesach w dieslu to się czuje jak w domu.
Defekt światła jakiegoś. Patrzcie, co będzie robił, jak będzie skręcał.
To koło jest ono jest pochylone, ale nie lata przód, tył, więc myślę, że to jest taki temat. Masz duży negatyw, to by się dobrze składał na driftu.
Tu się świeci coś.
Od razu zobaczę jak progi. Progi nieźle, tu oczywiście te rogi błotników, ale nie ma dziur. Trzeba szybko ratować. I oczywiście tu też jest korozja, ale i tak nie jest taka zła. Zobaczcie, tu jest ładnie.
A gdzie znaczek się podział?
Ale śmierdzi dieslem, ciekawe.
Gdzie znaczek?
Co?
Znaczek mamy.
Znaczka, ktoś zabrał znaczek.
Z 203 C-klasy, ale on powinien być ten sam. Mamy gdzieś znaczek z 203. Ja nie wiem, czy mogę jechać bez znaczka.
Aż pięknie tu się udało.
Żebym nie wjechał od razu na drugą lawetę. No, poduszki silnika i skrzyni.
Od razu
No.
jedzie chłop, ale wolno. Trochę to koło jest luźne. I tyle go widzieli. Panie, panie, o.
Otwórz lustro.
Na centralny poproszę.
Otwórz lustro. Otwórz lustro.
Nie, to, a nie wiem, czy tu sam se otwórz.
Opłata początkowa 30 zł.
A? W drugą stronę. Mówiłem, że to jest strasznie spasiona wersja, czy nawet lusterka ma elektrycznie składane, coś po tym.
Ale pali laczka, w sensie tego krzywego.
Och, no i tu to jak Patryk. Patryk, pozdrawiam cię. Budyń to dobra decyzja, ale srebrna strzała to jeszcze lepsza, hej. Aż to idzie. No 170 koni turbo diesel. Ach kurde. Na bogato, ale nie ma tutaj.
Defekt. O!
Coś puknęło.
Coś puknęło. A ile tu mamy przebiegu? Weź tam potrzyj coś, nie pamiętam, czym to się tarło tym. 247. Czy jak na okulara, to zdaje się jest lekko dotarty w dieslu. A co masz za ekranik?
Ja nie widziałem wtedy prędkościomierz.
O, czemu tak zadymiłeś?
Nie wiem, coś zepsute, nie chcę jechać.
No. Słuchajcie, to jest moc starego diesla. My jesteśmy fanami starych diesli, siedzimy w tym dymie i pozdrawiamy wszystkich eco-friendly. I jest dobrze, ależ to maszyna. Zostawiamy test na służbowy. Spasione, zobaczcie ile guzików. Ło, naklejka szwajcarska.
Ale coś w sensie raz, że ten olej tu jest i woda tu jest.
A zajebiście. Wszystko tu jest, ale patrz, rolety, wszystko jest kompletne. No bo naprawdę jest stary Mercedes. Nie pamiętam, który to rok. Bardzo ładny Mercedes. Jeszcze rzut oka na silnik. Słuchajcie, i lecimy.
Patrz, patrz, widzisz?
O, patrzcie, relingi. Nie no, tu jest opcja, wszystkie, dach oczywiście szklany, otwierany. Wszystko my tu mamy tak jak trzeba. Jest i on.
Turbo diesel, jednostka o zapłonie samoczynnym.
OM 606 961. Bez kombinowania, bez common raili, bez ekologii. Czysta ropa w komorach wstępnych. Dobrze, słuchajcie, i tym samym kończymy odcinek. Powiecie kolejni złomiarze. No nie, ale disco bardzo ładny kolor i naprawdę jest fajne. To też jest fajne, a to jest po prostu taki trochę motoryzacyjny żart z naszej strony. Każde z tych aut na pewno pokażemy dokładnie, jakie trochę ocucimy. Będzie można nimi jeździć, zarejestrujemy. Tymczasem żegnam się z wami, dziękuję za taki szalony odcinek i do zobaczenia w kolejnych. Hej, cześć. Partnerem kanału jest firma AUTA.ch, platforma umożliwiająca bezpośredni udział w licytacjach samochodów ze Szwajcarii. Rejestrując się na auta.ch wpisz kod redaktor Andrzej, aby otrzymać stały rabat 20% na usługi firmy. Jeśli zawodowo zajmujesz się importem aut i szukasz najkorzystniejszych warunków współpracy, napisz do nas redaktor Andrzej @auta.ch.